Dzień dobry kochani, z tej strony Przemek Łoń, firma HajsPlon. Przekształcimy każdą ziemię rolną, a grunt to pewna inwestycja. Nie widzieliśmy się jakiś czas na kanale, powoli budzimy się z zimowego snu. Za oknem piękna aura, bardzo wspaniała pogoda, dwadzieścia sześć stopni na budziku, także można żyć, chce się żyć. Czas ucieka nieubłaganie, za chwilę mamy już czerwiec, następnie lipiec, sierpień. Do końca roku zostało zaledwie osiem miesięcy, czyli czas, jeżeli chodzi o plany ogólne, biegnie nieubłaganie. Postanowiłem w dniu dzisiejszym odpowiedzieć na kilka pytań, które umieściliście pod komentarzami naszych filmów. Pierwszym z tych pytań będzie, pozwólcie, że zerknę w telefon, e, Vivik i trzy J pyta, ile trzeba mieć map zasadniczych i czy muszą to być oryginały? Na przykład do wodociągów i energii mogą być ksera tych map. To jest pytanie dotyczące uzyskiwania decyzji o warunkach zabudowy, więc odpowiadam, kochani, zawsze dwie mapy, jeden oryginał, drugie ksero. To do wniosku o warunki zabudowy. Jedną mapę zostawiacie czystą, na drugiej zaznaczacie teren inwestycji, wyros-, wyrysowujecie wasze budynki. Co do zapewnień, jeżeli chodzi o prąd i o wodę, mm, zwykle wysyłamy tam skany lub kopie takich map, oryginały tylko do wniosku, do samego wniosku o warunki zabudowy. Życzę Wam powodzenia z warunkami zabudowy, z uzyskiwaniem takiej decyzji. No, z informacji, które posiadamy, z, z którymi mierzymy się na co dzień, gminy rzeczywiście mają ogrom pracy, wszyscy składają te wnioski, także tu z tego miejsca alarmuję, informuję, czas na uzyskanie takiej decyzji, do tej pory było to trzy miesiące, w tej chwili spotykamy się z sytuacjami, gdzie ta procedura trwa nawet sześć miesięcy, a niektóre gminy zaprzestały wydawania decyzji o warunkach zabudowy. Także jeżeli masz jakiekolwiek pytania dotyczące warunków zabudowy, oczywiście pisz w komentarzach, ale zalecam, polecam, kontaktujcie się z własną gminą, pytajcie o decyzję o warunkach zabudowy, jak możecie ją odesłać, czy o-, otrzymać, czy możecie złożyć wniosek i ile trwa cała procedura. Przejdziemy teraz do kolejnego pytania. Kolejne pytanie dotyczące uzyskania decyzji o warunkach zabudowy. Sylwu Chłopska sześć cztery siedem osiem pisze: super, potrzebowałem tego, jak długo ważna jest W Z K uzyskana w dwa tysiące dziesiątym roku. Każda decyzja o warunkach zabudowy uzyskana przed dwa tysiące dwudziestym szóstym rokiem ważna jest bezterminowo.
Kolejna, kolejno decyzja uzyskana po dwudziestym szóstym roku będzie ważna tylko przez pięć lat. Pamiętajcie o tym, kochani, to jest bardzo ważna kwestia. Jeżeli macie możliwości, przeanalizowaliście działkę, wiecie, że decyzja o warunkach zabudowy jest możliwa do uzyskania na waszym gruncie, składajcie wnioski, nie bójcie się, śmiało walczcie o swoje. Pamiętajcie, że jeżeli macie taką potrzebę, nie jesteście w tym biegli, nie znacie się na tym. Ja to rozumiem, bo sam kiedyś też byłem w takim miejscu i nie wiedziałem, z czym to się je. Zgłaszajcie się do bezpłatnego audytu od HajsPlon. Nasi specjaliści przeanalizują wasz grunt, skontaktujemy się z wami, przeprowadzimy bezpłatne konsultacje z, w związku z możliwością inwestycyjną na waszym gruncie, w związku z uzyskaniem pozytywnej decyzji o warunkach zabudowy, podziałem takiego gruntu, a co za tym idzie wprowadzeniem strefy, która będzie umożliwiała Wam zabudowę. Kolejne ciekawe pytanie dotyczące planu ogólnego. Magda podkreślnik C S pisze: jeżeli działka w planie ogólnym zostanie objęta strefą z możliwością zabudowy, to wtedy będzie je można dzielić? Czy wtedy też będą potrzebne W Z, czy wystarczy sama strefa budowlana? Kiedy podatek rolny zmieni się na podatek od nieruchomości? Od momentu objęcia działki strefą budowlaną, czy dopiero jak coś na niej wybuduje? No jest to złożone pytanie, postaram się odpowiedzieć na nie od samego początku. Czyli jeżeli Twoja nieruchomość w przyszłym planie ogólnym zostanie objęta strefą umożliwiającą zabudowę, nie uzyskasz tam decyzji o warunkach zabudowy. Taką decyzję uzyskasz tylko w strefie uzupełnienia zabudowy. Jeżeli zależy Ci na tym, żeby wybudować na tej działce objętej strefą umożliwiającą zabudowę dom, musisz poczekać na to, aż gmina wprowadzi na tej nieruchomości miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, który już sztywno będzie określał, jaki budynek, na jakie działki będziesz mogła taką nieruchomość podzielić. Jeżeli mm, gmina wprowadzi miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, tak, będziesz mógł się budować. Z doświadczenia wiem, że wprowadzanie mm, miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego jest długotrwałe w czasie. Może to potrwać trzy, pięć czy siedem lat. Zawsze możesz skorzystać z zintegrowanego planu inwestycyjnego i na wniosek inwestora, czyli na wniosek, na Twój wniosek, e, możesz zabudować taką nieruchomość. Zapomniałem już, jak brzmiała kolejna część pytania, także pozwolisz, pozwolicie, że do niego wrócę.
E, a, dotyczyła ona podatku. Czy rzeczywiście wprowadzenie strefy w planie ogólnym, która umożliwia zabudowę, będzie skutkowała podniesieniem i zmianą podatku? Nie, nie będzie to skutkowało zmianą podatku z podatku rolnego na podatek od nieruchomości. Takowa zmiana podatku nastąpi dopiero po uchwaleniu przez gminę miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. I trzecia część tego pytania, no to właśnie chyba na nią odpowiedziałem, dotyczyła ona podatków, także mam nadzieję, że te informacje będą dla Was przydatne. I jeszcze raz przypomnę, kochani, czasu jest mało, ale walczmy o te grunty, walczmy o swoje, podnośmy wartość swoich nieruchomości, nie dajmy się, jeżeli chodzi o możliwość zabudowywania i decydowania o naszej własności. Jeżeli tylko macie ochotę, chętnie Wam w tym pomogę. Zgłaszajcie się do nas na hajsplon kropka p l, wykonamy dla Was bezpłatny audyt, przeprowadzimy z Wami bezpłatne konsultacje i być może będziemy w stanie Wam pomóc. Teraz serdecznie Was pozdrawiam, życzę Wam wszystkiego dobrego, do zobaczenia, cześć!